Cześć! Nazywam się Sławek Gdak i zajmuję się pozycjonowaniem stron internetowych już od kilkunastu lat. Możliwe, że mnie kojarzysz z TikToka, newslettera, bloga, webinarów, wykładów. Lubię się dzielić wiedzą na temat S E O, ale tym razem mam dla Ciebie coś innego. Jeśli szukasz skutecznego pozycjonowania swojej strony, to rozważ współpracę właśnie ze mną. Mam odpowiednią wiedzę i doświadczenie. Dostosuję strategię S E O pod Twoją stronę internetową. Będziesz miał na bieżąco dostęp do specjalisty S E O, czyli ze mną, a nie supportu, który nie ma pojęcia o tym, co robi specjalista S E O. Będziemy pracować nad długofalową, bezpieczną strategią pozycjonowania Twojej strony, poprawiania jej widoczności w wynikach Google. Mam tylko jeden warunek. Musisz mieć minimalny budżet trzy tysiące złotych miesięcznie netto na pozycjonowanie. Dlaczego to tyle kosztuje? Tłumaczyłem już w innym materiale wideo. Aby móc dostarczyć Ci usługę na poziomie, takie koszty będą niezbędne. Dzięki mojej pomocy Twoja strona nie tylko zyska wyższe pozycje w wyszukiwarce, ale przede wszystkim przyciągnie potencjalnych klientów. Wejdź na mój profil i wyślij wiadomość, skomentuj tego TikToka, wypełnij formularz, a skontaktuję się z Tobą w sprawie oferty pozycjonowania Twojej strony. Cześć!